W Counter-Strike'u każdy z nas ma mapy, które kocha i których nienawidzi. Dla jednych Valve powinno wyrzucić co najmniej połowę z nich, drudzy wiecznie czekają na powrót starych klasyków. A dziś powiem ci, co mówi o tobie twoja ulubiona mapa i zrobimy jedyną prawdziwą tier listę map. Zacznijmy od Traina, który dopiero co otrzymał reworka. No właśnie, reworka. Jeżeli mainujesz tą mapę w tym momencie, to jesteś człowiekiem, który lubi siać istny chaos. Prawdopodobnie jedyne, co robisz na życiu, to grać w tą gierkę, bo wszystkie normalne mapy już ci się po prostu znudziły. To nic innego niż symulator rushowania bombsite'u A z dziesięcioma fleszami górą. Chyba że akurat gracie eko, no to wtedy dla odmiany rushujecie B. Może i normalnie nie jesteś, ale pewne jest też, że nie jesteś biedny, bo większość ludzi nie uciągnie tej mapy w stu czterdziestu czterech F P S-ach na swoim ziemniaku. Moim zdaniem ta mapa nie zasługuje na nic innego niż na soczysty, zasłużony D tier. A teraz czas na pieprzony klasyk, czyli Dusta dwa. Mapa, która starzeje się lepiej niż niejedno wino. Grałeś jako dwunastolatek i będziesz grać nawet z dwójką dzieci. Aurę legendarności można wyczuć od tej mapy z kilometra. To tu miał miejsce twój pierwszy ace, pierwsze dziesięć meczy przegranych z rzędu, pierwsze łzy i pierwsza duma. Jeżeli jest to twoja ulubiona mapa, to jesteś bardziej lojalny od tego ziomeczka. I albo masz trzydzieści lat, albo jesteś smutnym gościem z depresją, który romantyzuje nostalgię. Osobiście z szacunku do wszystkich O G uważam, że ta mapa zasługuje na solidny B tier. Następna mapa to Mirage i tu jako prawdziwy patriota mogę mieć tylko jedną opinię.
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
Co tu dużo mówić o tej mapie, prawdziwy majstersztyk. Nic lepszego nigdy nie było i nic lepszego prawdopodobnie już nie będzie. Ludzie coś szczekają, że nuda, ale szanujmy się. sto razy lepsza nuda na tej mapie niż jakiś zreworkowany Train czy Anubis. Ta opinia może i przysporzy mi paru hejterów, ale nam chodzi o prawdę, a prawda jest jedna, to jest zasłużony S tier. <laughs> Nie no dobra, żartowałem, ale A tier jak najbardziej. Jeżeli twoja ulubiona mapa to Overpass, to moje wyobrażenie o tobie jest następujące. Masz ponad trzydzieści lat i od dłuższego czasu pracujesz na etacie w jakiejś nudnej, ale stabilnej pracy biurowej. Stać cię więc na jakąś spoko kosę, masz globala, ale nie kręci cię Faceit. To też pykasz z ziomkami turniejowe późnymi wieczorami. Jedno muszę przyznać, jesteś spokojny jak tafla wody. Nigdy nikt nie widział cię zdenerwowanego podczas gry. Naprawdę przyjemna mapa, ale brakuje jakiegoś pazura, więc wyląduje w B-tierze. Następny w kolejności jest Ancient i jeśli to twoja ulubiona mapa, to jesteś ostro wkręcony w self-improvement. Ilość line-upów, które musisz poznać.
You insta, you insta uh, purple?
No, no, sorry, I, I don't play Counter-Strike that much.
Okay, okay, it's fine. Me too, me too, me too.
A sama mapa pozwala na wiele agresywnych zagrywek. Sam rozkład mapy przypomina bardziej te klasyczne, takie jak Cache czy Mirage, a ostatnio dodane nowe tekstury są idealną wisienką na tym torcie. Jeżeli twoją ulubioną mapą jest Ancient, to z całą pewnością mogę ci powiedzieć, że dobrze wybrałeś, bo jest to niepodważalny S-tier. Następna mapa w kolejce to Nuke, a gracze Nuke'a są podzieleni na dwa typy. Pierwszy typ to gość, który tylko smurfuje. Zakłada drugie konto i grając tylko Nuke'a próbuje upokorzyć przeciwników, by nagrać śmieszną akcję. Ci gracze częściej niż pistolet trzymają w ręku Zeusa i mają bzika na punkcie movementu, a ich I Q oscyluje w granicach sześćdziesięciu. A drugi typ, ten bardziej szanowany, to mały profesorek, gościu, który wchodząc w mecz ma przygotowany zeszycik z taktykami.
No dobra, ten jego wygląda bardziej profesjonalnie. Gość ogląda demka i zna wszystkie zagrywki, ale gdy tylko mała rzecz nie pójdzie po jego myśli, cały plan na rundę się sypie, bo spontaniczność to nie jest jego mocna cecha. Nuke, nuke, nuke. Mapa inna niż wszystkie, wyjątkowa i chyba właśnie za to ją kochamy. Z czystym sumieniem daję tutaj A tier. Inferno. Ostatnia już mapa z puli turniejowej, ale nie ostatnia w tym odcinku, bo czekają nas jeszcze dwa bonusy. Jeżeli jesteś graczem banana, to przynajmniej nie narzekasz na nudę. Na tej pozycji co rundę odbywają się dantejskie sceny, bo obie strony dałyby uciąć sobie rękę za kontrolę nad bananem. Ale poza tym trochę wieje nudą, statyczna mapa polegająca głównie na egzekutach. Ma swój klimat, ale gameplay może trochę odrzucać dopaminowych ćpunów. Więc jeśli grasz Inferno, jesteś trochę mieszanką overpassowego wyjadacza i pseudo-igla z Nuke'a. Myślę, że raczej większość graczy się ze mną zgodzi, że ta mapa zasługuje na C-tier. Nie jest tak słaba jak Train, no ale też nie jest to jakiś majstersztyk. Niektórzy z was mogli już zapomnieć o następnej mapie, bo jest to The Cache, który ostatni raz w puli map turniejowych znajdował się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W C S dwa doczekał się jednak kolejnego już odświeżenia. Gdy tylko przebiegłem się po tej mapie, wróciły wszystkie stare wspomnienia. Do tego widzę, że usunęli to gówniane okno z mida, co jest zmianą na duży plus. Ogólnie graczy Cache'a zawsze uważałem za typów, którzy chodzą we flanelowej koszuli, posiadają długą brodę i jarają się ciężarówkami lub pracują w jakiejś ciężkiej pracy fizycznej. A jakby grali w Lola, to graliby Olafem. Osobiście stara wersja Cache'a jeszcze bez tej zieleni zajmuje specjalne miejsce w moim sercu, dlatego muszę wykonać swoją powinność i umieścić tą mapę tam, gdzie jest jej miejsce, czyli w tierze S. Możliwe, że kieruje w tym momencie mną nostalgia, może tylko się stęskniłem, a może naprawdę była taka dobra. Cobblestone, czyli bardzo specyficzna mapa, ale jest chyba najbardziej gloryfikowana, głównie przez starszych graczy. Naprawdę czaję wszystkie wspomnienia ze złotymi latami sportowej sceny, jeszcze przed tą dzisiejszą komercjalizacją, ale sam rozkład tej mapy jest po prostu słaby. Uważam, że jesteście mega delusional, a sama mapa nie wpasowuje się w dzisiejsze realia C S A. A jeśli to twoja ulubiona mapa, to jesteś po prostu C S-owym dinozaurem, który cały czas powtarza, że kiedyś było lepiej. Panie i panowie, no nie oszukujmy się, nie może tu być innego werdyktu niż D tier. I tak oto prezentuje się cała tier lista, tak to powinno wyglądać według mnie, a jeśli ty masz inne zdanie, to napisz w komentarzu, w jakiej kolejności ty byś ustawił te mapy, a jak ci się spodobało, to zostaw suba, by nie przegapić kolejnych materiałów.